A dzisiaj taka fajna wycieczka.
W Wolsztynie.
Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Dokładnie. Synek już zdradził. I pokażemy
Tak, Wolsztyn.
co tutaj jest fajnego do zobaczenia.
Właśnie pociągi.
A oprócz tego, że mamy pociągi, no to blisko tutaj są dwa jeziora jeszcze.
Tak.
I oglądamy.
No. O, to jest fajne.
80 metrów parowozownia.
Tak.
Ale dzisiaj tam nie idziemy, już tam byliśmy. A jak ktoś chce przyjechać i zobaczyć, no to z tamtej strony zapraszamy.
Kiedyś. Tak.
O, takie wagoniki mamy fajne.
No.
Tam takie małe muzeum jeszcze z tyłu jest.
Tak.
Można też makiety zobaczyć.
No.
O, a tu mamy takie stare lokomotywy.
No, to jest dopiero stare. Bardzo białe, ale zabytek nadal jest.
Poznań Wolsztyn. To co, zaglądamy do środka, nie? Niby wejść nie można, ale zaglądniemy nam. O, tak o.
Ale fajne. I to wygląda trochę jak statek, taki zaokrąglone. Tylko że to jest na węgiel chyba. Nie wiem, ja się nie znam. Tak mogę nie znać się na elektrycyce. Silniki, jak to jest wielkie. Kilkaset ton, jak nic. Ale piękne koła. Ale naprawdę bardzo piękne koła są.
O, tam dalej też jeszcze widzimy. Stoją jeszcze kolejne. I tam pod wiaduktem kolejne.
No.
A tam za tamtymi drzewami jest jeziorko.
Tak. Fajne. Zaglądam na
Staniemy tu.
Ale kilkaset ton.
Jak ten wiersz stołnica.
I zaglądamy do góry.
Lokomotywa. Wielka, ogromna, Wolsztyn ryba, pusta oliwa.
Chyba
Nie, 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 bo tu masz klapki. Nie. Nie. Nie, nie widzę.
O, i takie atrakcje mamy. Niby wolno, nie wolno.
O. Tak jest w środku, poniszczone, ale kawałek historii mamy.
Ej, no.
Dobra, to maszynista idzie do środka.
A za nim pomocnik.
I pomoc. O, tu jest wpadłem do środka.
Dobra, mam.
Tu tylko możesz stanąć.
Bo tam wszystko jest...
Zardzewiałe. No, ja tu już bym wpadł na dół.
Ja nie wiem, czy mogę.
No, tu możesz stanąć. Daj, ja będę cię za rękę trzymała.
A tu mamy taki kocioł.
Dobra.
Dorzuć trochę węgla.
Dobra. Dobra, trzymać się, bo odjeżdżamy zaraz.
Dobra.
A tam widzicie właśnie parowozownię. I takie perełeczki tu mamy.
No.
A my się udajemy nad jeziorko. O, a na plaży dzieciaczki mają taką atrakcję. Tam mamy restaurację. I taką muszlę koncertową. I woda.
A tu ciepła?
Wiktor, ciepła woda?
No.
Rewelacja, nie?
No.
No i taka ładna miejscóweczka, o której nie wiedzieliśmy, a już wiemy. A tam ładny park widzę, plac zabaw, piaszczysta plaża, pomościk, a nawet ratownik jest. O, także kolejne fajne miejsce na naszej mapie. A my idziemy teraz coś dalej szamać, nie?
Tak, koniecznie. Tam jest jakaś restauracja. Ładnie to...
Woda zakwitnięta też. Ale bryka, co?
No, doczeram.
Fajny, nie?
No.
Bierzesz?
No.
Przyjemny.
Jacek, idź pomoczyć nogi, koniecznie.
Tak, tutaj, do rzęsy.
Czyli to jest rzęsę złapać. Na ładnie.
A tam dalej do jeziora. Się kopci.
Pali się?
Auto się rozbiegało. To trzeba go zadusić. Olej już cieknie pod spodem.
Ale idzie.
I udało się zadusić.
No i taka niespodziewana atrakcja była tutaj. Może dla nas, nie dla właścicieli. Ale straż już jedzie i olej. Będzie pewnie usuwać z ulicy. I jest strażak sam. O. Mhm. Kamień upamiętniający.
Widok ten więcej.